Ja chciałem rozwiać wszelkie wątpliwości, jeszcze nie skończyliśmy. I teraz nadszedł ten czas, kiedy powiem to, czego nie powiedziałem wielu osobom, które przez cały dzień próbowały mnie o to pytać. Kto jest naszym gościem specjalnym? Teraz będzie świadectwo niesamowitego człowieka. Krzysztofie, jesteś? Krzysztof. Chciałem zaprosić Krzysztofa Kurka. O, jest. Chciałem zaprosić Krzysztofa Kurka, który podzieli się swoim niesamowitym świadectwem. Dlaczego jest gościem specjalnym, to myślę, że sami za chwilę wszyscy usłyszymy. Zapraszam cię.
Szczęść Boże, witam wszystkich. Andrzej tak troszeczkę tu mówi o tym gościu nadzwyczajnym. Tutaj Pan jest Jezus i to jest nasz tutaj Pan, a ja jestem tylko człowiekiem, którego Pan Jezus wskrzesił od nowa. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze piętnaście lat temu Kościół katolicki był ostatnim miejscem, do którego bym weszedł. piętnaście lat temu byłem jeszcze skazańcem, który odsiadywał kolejny wyrok za usiłowanie zabójstwa człowieka, który nie dotrzymał słowa mojemu koledze. Ale historia się tak nie zaczęła. Historia się zaczęła w dzieciństwie. Gdy byłem małym chłopcem, byłem dzieciakiem, który chciał mieć wszystko to, co inne dzieci. Nie wiem, dlaczego tak było. Chciałem być traktowany tak jak inne dzieci. W wieku ośmiu lat zginął mój ojciec. Mama została z czwórką dzieci. I ja byłem jedynym dzieckiem, z którym sobie nie radziła zupełnie. Widziałem, że rodzice moich rówieśników z mojego bloku e, mówili, nie baw się się z nim, bo on jest niedobry. I tak też było. Gdy ktoś się do mnie uśmiechał, myślałem, że się ze mnie śmieje, natychmiast go biłem. Gdy był silniejszy, biłem czym popadnie. W wieku dziewięciu lat trafiłem do domu dziecka za przestępstwa, które dokonałem z chłopakami, którzy mówili, ty jesteś fajny, ty jesteś okej, ty się nie boisz niczego, jest super.
Znalazłem sobie wreszcie kogoś, kto mówił, ty jesteś fajny. W domu dziecka poznałem równych mi, podobnych mi dzieciaków. Obok chodziliśmy do szkoły przez płot. I też te dzieci chciały mieć wszystko, co te dzieci, które były w szkole. Zaczęliśmy kraść, dokonywać włamań. Naładowaliśmy pełne tapczany jedzenia, różnych czekolad, alkoholu nawet. W wieku jeszcze niecałych trzynastu lat pierwszy raz trafiłem do zakładu poprawczego. Byłem najmłodszym chłopcem w zakładzie poprawczym. To był czas, gdzie resocjalizacja była rozumiana inaczej. Zakład poprawczy był miejscem, gdzie żyłem w, jakby w totalnej przemocy ze strony rówieśników, ale też ze strony ludzi, którzy odpowiadali za nas. Nie będę tu mówił o rzeczach, które się tam działy, bo to tak naprawdę nie ma znaczenia już teraz. Ale z zakładu poprawczego niemal natychmiast trafiłem na trzydzieści lat do więzienia. To były duże wyroki. Z drobnego złodziejaszka stałem się najemnikiem. Stałem się człowiekiem, którego można było wynająć do załatwienia swoich spraw. Najgorsze w tym wszystkim było to, że byłem człowiekiem bez uczuć. Nie sprawiało mi przyjemności robienie krzywdy komuś, ale też nie miałem żadnego z tego powodu dyskomfortu. Gdy trafiłem do zakładu karnego ostatni, na ostatni wyrok, prawie że oszalałem całkowicie. Przez dziesięć miesięcy nie, nie potrafiłem o niczym innym myśleć, tylko o tym, jak zabić swojego wspólnika, za którego wcześniej nie zabiłem omal innej osoby. To była tak obsesyjna myśl, że byłem więźniem tej myśli. Ale była w moim życiu też dobra rzecz. Pojawiło się dziecko, które w wieku dziesięciu miesięcy wziąłem na ręce, przytuliło się do mnie. Pierwszy raz poczułem, że ktoś może mnie kochać.
To dziecko rosło. Gdy już do, do, dorosła była, dorosłą osobą, z jej mamą się rozstałem, ale ta dziewczynka do mnie dalej jeździła. Nie była moim biologicznym dzieckiem. To było dziecko, które kontrolowałem całkowicie. Zostawiłem na zewnątrz kolegów, wiedziałem, co na danego dnia je. I w pewnym momencie nie przyjechała do mnie na widzenie przez tydzień, przez drugi tydzień. Więc zadzwoniłem, dowiedziałem się, że pojechała do miasta, które w mojej wiedzy to jest takie centrum handlu ludźmi w Polsce, przynajmniej było na tamten czas. Środowisko, które zajmowało się seks biznesem, było mi obce, dlatego że tych ludzi zawsze jakby zwalczałem. Więc zadzwoniłem do kolegów, bo myślałem, że wszystko mogę załatwić, którzy tamci ludzie na pewno się opłacali. Zadzwoniłem do nich, żeby szukali mojego dziecka, że ja się odwdzięczę. Oni je szukali i w Polsce, i za granicą. Szukali je w wielu miastach. W moim mieście straszyli ludzi. Pewnie po drodze narobili wiele krzywdy, ale jej nie znaleźli. Wtedy pierwszy raz wystraszyłem się tak naprawdę. Wystraszyłem się, że mogę stracić osobę, którą kocham. Nie potrafiłem być ojcem. Nie wiedziałem, co to znaczy. Stawiałem nad nią ochronę z podobnych mi bandytów. Byłem bandytą. Gdy moi koledzy ich nie znaleźli, pierwszy raz wstałem o trzeciej rano, dlatego że wstydziłem się kolegi w celi, bo zawsze mówiłem, jaki Bóg, co to jest w ogóle słabość jakaś, co to pleciecie, jakieś bzdury. W najlepszym wypadku naobliżałem. Ale wstałem o trzeciej rano i pierwszy raz zawołałem wtedy do, do Boga. Mówię, jeżeli jesteś, zabierz moje życie, żeby to dziecko mogło żyć. Wstawałem kolejny raz, kolejny raz, kolejny raz. Strażnicy myśleli, że mam psychozy, dlatego że jeszcze miesiąc wcześniej zdemolowałem całą celę, bo przyszli mnie pacyfikować. Oświecali mi prąd, żebym sobie zrobił herbaty, a ja po prostu wołałem tak, jak potrafiłem.
Pewnego dnia wstałem rano, poszłem do kolegi, mówię, słuchaj, ja idę na inny oddział, załatwiam sobie małą celę, pójdę rzeźbić. Kolega oczywiście myślał, że mam kolejne jakieś tam psychozy, dlatego że zażywałem wiele psychotropów w zakładzie karnym. Ale ja zrobiłem tak, jak powiedziałem. Nie wiedziałem, że Pan Bóg działa w moim życiu. Po prostu już przestałem wstawać. Poszłem na celę, gdzie młody chłopak podniósł na mnie głos, dlatego że położyłem sobie rzeczy na jego łóżku, nie znał mnie. Mój kolega, który z nim akurat przebywał w celi, skoczył go ratować, ale ja pierwszy raz zachowałem się normalnie. Nie zbiłem tego chłopaka, nie naubliżałem mu. Tak naprawdę wystraszyłem się tego. Wszyscy myśleli, że jestem taki odważny, bo nie boję się, skaczę wszędzie, strzelali do mnie, dźgali mnie nożami, a ja szłem dalej. A tak naprawdę bałem się najbardziej ze wszystkich. Bałem się tego, żeby ludzie nie przestali się mnie bać. Bo jak się przestaną mnie bać, mogą mi zrobić krzywdę. To był mój największy lęk. Byłem gotów spędzić resztę życia w zakładzie karnym, żeby tylko tego nie pokazać. Później poszedłem na inną celę, poszedłem do dyrektora zakładu, żeby mi umożliwił rzeźbienie. Dyrektor się nie chciał zgodzić, dlatego że siedziałem za samą przemoc. Poszedłem kolejny raz, kolejny raz, przekonałem w końcu dyrektora, poszedłem rzeźbić. I pierwszą rzeźbę, którą wyrzeźbiłem, był Pan Jezus. I to była najpiękniejsza rzeźba. Później rzeźbiłem jeszcze wiele rzeczy. Rzeźbiłem i dla papieża, rzeźbiłem do kościołów, ale zacząłem nauczać też innych skazanych. Pierwszy raz zorientowałem się, że Pan Bóg zmienił moje serce. Był moment, w którym otworzyły się moje, drzwi mojej celi. Przychodziło trzech skazanych. Szli do łaźni. Ludzi zniszczonych przez alkohol, przez narkotyki, biednych, słabych. Ludzi, których traktowałem zawsze jak śmieci. Bo byli biedni, bo byli słabi. Nie pozwoliłem do siebie mówić. Wtedy pierwszy raz złapałem się za głowę, poleciały łzy. Kim jestem, że tak oceniałem tych ludzi?
Zacząłem czytać Pismo Święte. Zacząłem właśnie pomagać tym najsłabszym, ale nie mogłem zrozumieć istoty Pana Jezusa. Dlatego, że nigdy nie uważałem nikogo nad sobą. Zawsze tylko byłem ja, ja, w centrum ja. Ale był tam major, który był bardzo człowiekiem wierzącym, z którym często rozmawiałem, co ja mam zrobić. Potrzebuję się z kimś modlić, nie mogę nigdzie znaleźć nikogo. Mówił mi, żebym szedł do kościoła, ja mówię, absolutnie nie pójdę. Ale pewnego dnia przyszedł do zakładu karnego taki kurs Alfa, to był pierwszy kurs w Polsce, gdzie kobiet mi mówi tak, żebym poszedł, może mogę tam porozmawiać. Ja mówię, że nie idę, bo to jakieś kolejne oszołomy mi przyjdą coś tłumaczyć. Ale młodzi chłopcy, którym pomagałem, pomagałem radzić sobie z agresją, ponieważ stworzyliśmy programy, które się nazywały Tworząc Dobro. Wpuszczali do mnie ośmiu skazanych, uczyłem ich rzeźbić, ale uczyłem ich radzić sobie z agresją. Ci młodzi ludzie zapisali się na ten kurs i przyszli po tym kursie, zobaczyłem, że są jacyś inni, że te problemy są mniejsze, uśmiechają się. Po drugim spotkaniu jeszcze bardziej, więc kazałem się zapisać też na ten kurs. Dopiero tam zobaczyłem, kim jest Pan Jezus. Dlaczego tam mogę być? Dlaczego stoję? Że to właśnie dzięki Panu Jezusowi mogę stać i tutaj. Na jednym z kolejnych spotkań była modlitwa o uzdrowienie i o wylanie Ducha Świętego. I to była właściwie kluczowa modlitwa mojego życia. Tak głęboko doświadczyłem miłości Pana. Tak głęboko zrozumiałem wszystko. Że stanąłem przed skazanymi, gdzie do skazanego powiedzieć w więzieniu, słuchaj, kocham cię, to jest y, chyba jedno z największych ubliżeń. Ale ja stanąłem przed nimi i mówię tak, słuchajcie, wielu jest tu z was, których skrzywdziłem. Wielu jest, którzy mnie jeszcze tak słabo znacie. Ale chcę wam powiedzieć, że wszystkich was jednakowo nienawidziłem. Ale dzisiaj chcę wam powiedzieć, że was kocham. Myślałem, że będzie jakaś reakcja, jak to w zakładzie karnym, jeden przed drugim coś chce pokazać, ale oni się po prostu patrzyli. Patrzyli się, czy ja mogę mówić prawdę. I wiem, że oni w to uwierzyli. W dwa tysiące siedemnastym roku opuszczałem zakład karny.
czternastego lipca wychodziłem. Celowo mówię o zakładzie karnym, dlatego że ja wolnym człowiekiem byłem już przez wiele lat w zakładzie karnym. A piętnastego lipca, czyli na drugi dzień, wróciłem tam już z powrotem, co prawnie jest prawie niemożliwe. Ale tam już wróciłem jako wolnotariusz. Przed wyjściem z zakładu karnego też prosiłem Pana Boga, że nie wiem, co mam robić. Do życia, który byłem, nie, nie wrócę. A społeczeństwo się mnie boi. Prosiłem też Pana Boga, aby znalazł mi żonę, dlatego że zawsze ja albo byłem złym partnerem, albo źle wybierałem. Gdy wracałem z tego zakładu karnego na drugi dzień, siadłem sobie w takim barze pod parasolkami, bo było bardzo ciepło. Chciałem się coś napić. I dostałem takie słowo, że mam jechać do kobiety, zapewnić jej miłość, dom i bezpieczeństwo. Ja myślałem, że mam kolejne jakieś y, psychozy, dlatego że y, przez już od jakichś pięciu, sześciu lat nie zażywałem y, żadnych psychotropów. Ale z kolei mówiłem, jak się modliłeś, to jedź. Dzisiaj ta kobieta jest moją żoną, najlepszą na świecie. Ona mnie nie znosiła, a ja nie znosiłem jej. A mimo wszystko Pan Bóg nas połączył. Dzisiaj robię różne rzeczy. Nie da się odpłacić Panu Bogu w żaden sposób. Ale też dzięki doświadczeniu mogę pomóc wielu ludziom. Nie chcę tu mówić, czym się zajmuję. Zajmuję się różnymi sprawami. Razem z żoną zajmujemy się domem rekolekcyjnym. Jesteśmy we wspólnocie en Christo. Jestem szczęśliwym człowiekiem. Gdy po pierwszej alfie poszłem pierwszy raz w swoim życiu do spowiedzi, gdzie w zakładzie spowiedź to jest maksymalnie piętnaście minut. Co ja miałem zrobić w piętnaście minut z takim życiem? Ale wyspowiadałem się i wiem, że Pan Bóg mi wybaczył. Dlatego, że nie czuję tego bólu. Dzisiaj nie jestem święty. Mam też niekiedy nerwy, jakieś emocje, ale wiem, gdzie zawołać.
Po wyjściu z zakładu karnego pracowałem to, co robiłem najlepiej. Poszedłem rzeźbić. Rzeźbiłem człowiekowi dom, ogrodzenia, futryny w domu. I pewnego dnia okazało się, że brakuje mi cztery złote na busa. Był czas, że dysponowałem setkami tysięcy. A tu okazuje się, że nie ma cztery złote na busa. Było to dla mnie bardzo trudny moment. I w, w tym momencie właściwie znalazł się kolega z przeszłości, który zaproponował mi sto tysięcy złotych, żebym tylko był. Mówi, ja wiem, że ty się to już nie zadajesz, ale tylko być, bo mi ukradli dwa miliony. Tylko żebyś był. Ale z drugiego pokoju gdzieś w telewizji padły takie słowa: patrz w górę. I od tamtego momentu właściwie cały czas patrzę w górę. Nie ma takich rzeczy, które bym nie mógł przejść z Panem Bogiem. Kiedyś zajmowałem się przyjacielem, który był bardzo chory, ale też i ja byłem bardzo chory. Moja żona w, w trosce o mnie bała się, że wcześniej odejdę niż ten przyjaciel. Chciała, żebyśmy stamtąd poszli, żeby kogoś wynajęli, żeby się ktoś nim zajmował. Stanąłem przed trudnym wyborem, ale powiedziałem żonie, że oddaję wszystko, ale ja stamtąd nie pójdę. Żona zaczęła mnie bardziej wspierać. Mój przyjaciel zmarł, ale wiele mnie nauczył. Łaska Pańska jest nieograniczona. Skoro taki człowiek jak ja, martwy na duszy, martwy w każdy sposób właściwie, powstał, bo Pan podniósł do niego rękę, to dzisiaj każdy może wstać. Dzisiaj wiem, że z Panem Bogiem mogę wszystko. To tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję.
Dzięki, Krzysztofie. Powiedzcie, czy, czy takie świadectwo, w którym widzimy, jak Bóg potrafi nas wyprowadzić z najtrudniejszych, najbardziej skomplikowanych uwikłań i sytuacji, czy nie rodzą w nas nadziei? To są świadkowie nadziei dla nas. Więc jeżeli my, choć źli jesteśmy, umiemy dawać dobre dary naszym dzieciom, o ile bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą tym słowem. Chciałem zaprosić Was teraz do takiej bardzo szczególnej modlitwy. To będzie modlitwa wołania o nadzieję, o to, by Pan Bóg wszedł w nasze sytuacje, by wszedł w nasze miejsce, by wszedł w nasze uwikłania, w nasze problemy, w to wszystko, w czym jesteśmy, co być może nas wiąże, co być może nas ogranicza, co być może nas rani. Panie, chcemy Cię dzisiaj zaprosić do tych wszystkich miejsc i wołać o nową nadzieję i o Twojego Ducha dla nas tutaj zgromadzonych i dla tych, którzy są daleko, którzy być może są w drodze do domu, którzy być może w różny inny sposób będą się z nami łączyć. Panie, dla Ciebie miejsce, w którym jesteśmy, nie jest ograniczeniem.